Okej, chyba się ładuje.
Mhm.
A i owszem.
A i owszem.
Cześć, jestem CTSG, ze mną jest Duc Nowa.
Cześć, witam was serdecznie.
Witamy was w serii z co-opa z gry Portal 2. Ja już tą serię kiedyś zaczynałem, powiedzmy robiłem jeden godzinny materiał z Jarsym. Duc na szczęście nie przechodziła tej gry jeszcze wcale, nie widziała ani jednego pokoju testowego, więc będzie robiła to i za świeżaka, ja będę udawał, że coś pamiętam. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Przypominam, że jest łącznie chyba 6 sal testowych, co zbiera się na 6 odcinków. Odcinki mogą być takie nawet do godzinki, podejrzewam, bo niektóre testy są takie raczej trudniejsze i wymagają nie tylko zapamiętania, jakie przejść, ale i takich zdolności manualnych. Mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy.
No, musimy.
Nie mamy wyjścia. A najwyżej się będą zaśmiać.
Dokładnie. Znaczy nie, wiesz.
Znowu.
Mam nadzieję, że jakoś zatrzemy tą granicę pomiędzy tym, że ja w to nie grałam, a ty grałeś, także będzie okej.
To znaczy wiesz, mi jest naprawdę kiepsko z pamięcią. Ja totalnie nie pamiętam, jak wygląda na przykład pierwsza sala testowa, mimo że takie rzeczy zwykle się pamięta zawsze.
Hello, and again,
O.
Oh wow.
welcome to the Aperture Science Computer-Aided Enrichment
Cześć, GLaDOS.
Jej.
Center. Today, you will be testing with a partner.
Czemu ja jestem tym pomarańczowym?
Please wave to your partner.
A czemu jestem mniejszy w ogóle? Tak trochę mi to ubliża.
Jej, jak ja mam do ciebie pomachać?
No masz Q, masz nacisnąć gest.
A.
Pomacham.
The upcoming tests
Też ci pomachałam.
Jaką ja mam w ogóle brzydką tą.
require you to work together as a team. To facilitate collaboration, both of you have been equipped with a ping tool.
Brzydkie oczko, takie do nurkowania.
No widzę właśnie.
Brzydką czapeczkę, jak menel.
Blue, please use your ping tool to select your favorite animal.
<laughs>
O, narzędzie ping, faktycznie. Co by tu wybrać? Małpę, nie? Małpa najbardziej do mnie pasuje.
Blue, orange, please observe your partner's favorite animal.
Dobrze.
Good. Orange, please use your ping tool to select your favorite element from the periodic table.
Małpa. Jej.
<laughs> Masz swój jakiś ulubiony element na tablicy?
Oczywiście.
No to wybierz.
A G to jest srebro czy złoto? <laughs>
A, G srebro chyba.
Tak myślałam.
Green. Okay. Blue, please observe your partner's interesting choice.
Widzisz? Ciekawy wybór.
Interesting choice. Najśmieszniejsze, że to chyba nigdy nam się nie przyda tak naprawdę. Że to jest takie jednorazowe coś.
Your ping tool can also be used to indicate to your
Gdzie ty spadłaś? Gdzie ty
Gdzieś tu.
partner where you would like them to
spadłaś?
No jestem tu, no.
place their portal.
No gdzie?
No tu.
For the sake of this test, I will pretend to be your
No gdzie?
No, nie widzisz mnie?
partner.
No nie.
Using your ping tool, please indicate where you would like me to place your two portals.
Czekaj, bo to był taki klawisz do... Czekaj, bo się śmieję przez przypadek.
Ping each location.
Widzę.
Taki przypadkowy śmiech, nie? A, dobra, widzę.
O, jesteś.
No siemanko.
Jej.
Dobra, teraz to będzie wyglądało w ten sposób, że mamy... O, co my mamy? Ja już mam jakiś... Nie mam żadnego portalgana, ty coś musisz tam zrobić u siebie. Już nie pamiętam za bardzo co.
Przecież ja tam nie jestem w stanie doskoczyć.
No ja też nie. Chyba.
O, zrobiłam coś.
No właśnie, masz portal z jednej strony, nie?
Musisz też zrobić.
Ale jak? Jak ja nie mam.
No F naciskasz na białej ścianie.
Tak?
Tak.
O shit, ale fajne. Aha, dobra, czekaj, czekaj, nie, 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 nie.
Tylko że nie działa.
Dobra, teraz możesz. Nie.
O!
A, każdy sobie sam. Spoko, czaję.
Awesome.
Blue is first to acquire a portal device.
Awesome.
Awesome.
Ja mówiłem ci, niby podstawowa rzecz, jaką tu trzeba zrobić, a ja totalnie nie pamiętałem, o co biega.
Orange now has a portal device, finally.
Jej.
Each device can create two self-contained portals. Please test your device by portaling to that ledge.
Dwa samodzielne portale.
Ja nie wiem, czy powinniśmy komuś wyjaśniać, o co w ogóle w tej grze chodzi, bo chyba z portalem każdy już się zdążył zapoznać, każdy mniej więcej wie, o co w tym chodzi. Dobra, ja ci tu mam stanąć na przycisk, teraz ty przejdź.
Calibrating blue's weight.
Gdzie?
No tam, za tobą.
A!
A, i teraz ty stań na przycisk.
No stoję, stoję.
Calibrating orange's weight.
Chodź.
No variances detected.
Hello. Dobra.
Hello.
I chyba koniec sali. Dobra, ja może wyjaśnię, bo ja wiem, że to głupie w ogóle tłumaczyć komuś, jak wygląda portal i na czym polega. Tak, mam portal gun, czyli pistolet, który strzela portalami. Lewym przyciskiem myszy robię niebieski, jasno-niebieski portal, prawym przyciskiem robię taki fioletowy. Duds ma niebieski i żółty.
Nie, mam czerwony i żółty.
Czerwony i żółty? A faktycznie, ach, faktycznie, masz rację.
Czerwony i żółty.
No i w każdym razie przez taki set dwóch portali wykonanych przeze mnie ja mogę przejść.
Mhm.
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner.
Tak samo mógłbym przejść przez portale wykonane przez Duds. A. I tu mi rzuć jeden swój.
Gdzie?
Tutaj. A tam drugi.
Proszę.
Okej. Dzień dobry. Ja tobie też coś mam tu rzucić? Nie, możemy iść dalej.
Nie. O, guziczek.
No, naciśnij.
Nacisnęłam.
Ale... Aha, no dobra, moje też zadziałało. A to są takie kostki, których możemy użyć do naciskania...
Musisz mi...
O,
Weighted cubes
O, właśnie.
do wduszania przycisków.
calibrated. No variances detected. Did you know humans frown on weight variances?
Słodkie. Co teraz?
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
A teraz mam ci rzucić kostkę, a ty pewnie masz ją złapać w locie czy coś. No, tak myślałem, łap, łap, masz, dobra.
A! Mam. I co mam z nią zrobić?
Teraz masz mi ją chyba podać tutaj, tu masz mi ją podać okienkiem. Dobra, a ja ci ją podam z tamtego okienka.
Tylko że ja nie wiem... Aha, dobra. Dobra, dobra, wiem, wiem, wiem.
A ja może, czekaj, może w ogóle ją rzucę.
O!
Prawie.
Almost. Czemu się nie otworzyło?
Połóż jeszcze raz chyba kostkę. No, ona się psuje. O, świetnie. Teraz.
Okej. Działa.
Mhm.
Dobrze. Wstaję.
Ło, to teraz ja pewnie przejdę.
Mhm.
I co zrobię? Czekaj, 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 stój tam, stój tam.
Stoję.
A nie masz tam jakiejś kostki albo czegoś?
Mam tam guzik, wiesz, ale nie specjalnie.
A, czekaj, czekaj, czekaj. Wiem już, o co chodzi. Proszę, zrobiłem ci portal.
Jej.
Uroczo.
Mhm.
Naciskam. Gdzieś musisz mieć kostkę.
Mostek się zrobi.
I almost give up hope of ever testing again.
Uuu!
Hello.
You are the first robots to pass
Hello!
Wee.
calibration.
Ui!
Stój.
Stop.
High five.
<laughs>
Completing this course was not a reason to behave like that. Now let's continue
O.
O, chodź, idziemy.
testing.
Oh, you glad us no fun.
Ja jestem pomarańczowy, nie?
Spieprzaj do swojego. A ciekawe, co by było, jakbyśmy poszli do niewłaściwych.
No to... Nie wiem, sprawdzimy. <laughs>
Ja już chyba testowałem kiedyś, ale totalnie nie pamiętam. Oh wells.
Oh well.
Dobra, i to teoretycznie można zaliczyć jako tutorial, to jeszcze nie była taka pierwsza salka. I co, od razu chyba zrobimy pierwszą salę, nie? Żeby nie było, że taki krótki materiał.
Zdecydowanie.
No to dobrze. To poczekajmy tylko, aż się wszystko doładuje.
Ale mi FPS-y spadły.
No, na loadingi mi też spadają.
Okrutnie spadły.
No, ale Portal i tak jest fajną grą, jest dobrze zoptymalizowana. Ja w sumie gram na wysokich ustawieniach i nigdy nie miałem jakichś takich ścinek.
Mhm. Ja też mam na najwyższych.
Oh wells, okej.
Congratulations on
Okej.
Czekaj, dodajmy się komunikatowi nagadać.
successfully returning to the central hub. From here, you can select all previously completed courses.
Okej. No i tutaj widzimy w ogóle tablicę ze statystykami, wynikami i innymi pierdołami.
Okay.
Mamy 16 punktów za współpracę naukową.
Budowanie zespołu. Urocze.
Tak, to są to, co widzimy tutaj, na przykład drzwi do pierwszego etapu. Tam widzimy gdzieś daleko. O, w ogóle jest zbliżenie na jak naciśniemy scroll, nie wiedziałem. Tak instynktownie to zrobiłem i wyszło. Tam na horyzoncie widzimy masę i prędkość.
Faktycznie.
Tam mamy trzeci, czyli bariery świetlne.
Tam mamy czwarty, tuby transportowe.
II, piąty na górze. Żele mobilności wyżej.
Gdzie? A widzę.
Jeszcze gdzieś jest...
Nie lubię żeli. Nie lubię żeli.
Oj tam, oj tam. Pierdu, pierdu.
Bariery świetlne jeszcze są u góry.
Tam coś jeszcze jest. Znaczy, o, tam. No i właśnie ta szósta salka to jest sala, która się odblokowała dopiero niedawno, jest darmowym dodatkiem DLC. Ja osobiście jeszcze tego szóstego nie grałem i właśnie głównie z tego względu bardzo chciałem pograć znowu w Portala drugiego. Ale co, póki co <laughs> przejdziemy się do pierwszej salki, żeby nie przedłużać.
Tak.
Aj, aj.
Ajaj.
Rudę przodem.
Panie przodem, a nie rude przodem.
A nie wiem, wiedziałem, że coś w tym stylu.
<laughs>
Czekaj, trzeba ponaciskać do tyłu. Okej, pierwsza salka.
Okej.
Dobra, idę do twojego portalu, zobaczymy, co się stanie.
Nic się nie dzieje.
Okej, czuję się głupio, sprawdź.
<laughs> Okropną masz tą czapeczkę, wiesz?
Wiem, muszę zmienić.
<laughs> Naprawdę straszna.
Zaraz zobaczę w pauzie, czy się da to zmienić, czy nie. Ach.
I zmułka znowu.
Tak. Przed następnym odcinkiem koniecznie musisz zmienić imidż. <laughs> O, come on.
O, come on. Nie jest tak źle.
Jest okropnie.
Hello again.
No, okej.
This testing course was originally created for humans.
Okej. Głaszczę.
It emphasizes teamwork.
Okay.
Stoję.
Unlike us, humans need to be taught teamwork.
No, czekaj, się chcę dać GLaDOS nagadać. Dobra. I teraz zobaczmy. O, jest robot coś tam. Tylko nie wiem, czy ja mam coś ciekawego w plecaku. Mam chorągiewkę z kostką.
Co nam to daje?
Czekaj, jestem teraz niebieskim. No zdejmij, puść, odłóż. Rurki, nie chcę tego. Nie można wymienić. Pusty, użyj. O, świetnie, użyj. Już wygląda normalnie, teraz... No okej, wszystko jest okej.
Mhm.
To ja idę tam, pewnie tu portal mam ci rzucić albo coś, albo i nie.
Idź tam. Pewno. Stoisz?
Tak. I nie wiem za bardzo, co mam tu zrobić. Tu jest taki obrazek mały, że niby mam...
Otworzyły ci się drzwi?
No, są otwarte.
No to chodź i rzuć mi tam
No to...
Blue receives 5 science collaboration points.
portal. Jej.
Okej.
Okej.
A za co dostałaś punkty kolaboracji? Bo ja w ogóle nie czaję, czy ten... A co teraz zrobimy? Aha, czekaj. No właśnie,
<laughs> Oh well. Musisz tam stanąć, tam.
Tutaj, o.
Nie, nie tam, albo nie. Czekaj.
Tutaj, czekaj, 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 czekaj.
Nie, to otwiera te drzwi.
O, do których ty masz dojść?
No, a musimy wyjść tędy, nie?
Aha, czekaj, stój tam, stój tam. Przecież to jest oczywiste. My już to rozwiązaliśmy, tylko teraz musimy tam podejść, żeby nas zeskanowało.
Excellent.
Excellent.
True great science is
Down.
Down.
always the result of collaboration. Keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
<laughs> Kto tu jest czyim sidekickiem?
Oh. Whatever.
Whatever.
Czy to ma jakieś znaczenie większe?
No, dla GLaDOS ewidentnie ma.
Oj, tam GLaDOS to GLaDOS.
GLaDOS, GLaDOS, masz rację.
No właśnie.
Aha, i zapomniałem wspomnieć o pewnej istotnej sprawie.
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points.
Każda seria testów składa się z 6 sal testowych.
I just thought you might find that interesting.
Ja chcę nacisnąć guzik.
Most winners do.
Naciskaj. Co to zrobi?
Orange receives 5 science collaboration points.
Otworzę. Jest na czas.
Aha, czaję, to ja tam sobie idę.
Idź tam sobie.
Poszłem sobie. Posznąłem.
Otwieram ci.
Poszedłem. Poszednąłem. Aha. Okej. Idź do mojego portalu tam, o.
Dobrze. Idę.
Hello.
Hello!
A nie wiem, czy w ogóle wiesz, że jak naciśniesz tab, to ci się pokazuje takie okienko z tym.
<laughs> Wiem.
No, ale myślę, że na filmiku i tak miniaturek użyjemy, nie?
Tak, zdecydowanie.
Dobrze, dobrze.
Dobrze. Guzik, ja naciskam guziki.
Okej, ale czekaj, bo tu synchro mamy chyba zrobić, wiesz?
No to idź.
Czekaj, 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 bo to będzie tak. Jak to będzie? A, dobra, patrz, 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 patrz. Ja na przykład robię portal tutaj i tutaj, bo tu mam drugi przycisk. Będziemy musieli synchronicznie nacisnąć te dwa przyciski tutaj.
Oh God.
To nie jest takie trudne jeszcze. Tylko czekaj, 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 muszę sobie teraz przypomnieć.
Tylko co się stanie, jak naciśniemy te guziki?
Okej, ja zrobię jak coś odliczanie na czas i jak zaczniemy odliczanie, to od razu naciskasz przycisk i lecisz do drugiego.
Dobrze. Jak zaczniemy, czy jak skończymy?
Jak czas się odliczy, ten, który zaraz włączę, to naciśniesz przycisk i polecisz do tego drugiego za portalem, tak?
No okej. <laughs>
<laughs> O, come on. Leci. 2, 1. Nacisnęłaś już?
No!
<laughs>
Dobra, jeszcze raz.
Dobra, spadło, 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 jest okej.
Tak?
No, spadła kulka taka fajna.
Ale fajna.
No, ta kulka jest zajebista. W ogóle nie wiem, czemu ona się nie doczekała. Co? Zabrałaś?
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be
Co za wredne małe, no.
Oj tam, oj tam.
doing all of the work.
Miałem mówić, że dziwne w ogóle, że ta kulka nie odniosła takiego sukcesu jak kostka, że nie stała się takim symbolem fajnym.
Aj, tam kulka, a kostka to trochę różnica.
O, właśnie maila dostałem, że nowe Humble Bundle wyszło.
Oh god.
Nie wiem, co jest w środku, ale wszystkim serdecznie polecam. <laughs> W ciemno.
Jak zwykle zresztą.
No, to jest świetna akcja, ja jestem dużym fanem Humble Bundle. I gier indie.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual
Jej, lubię te kostki.
No, są fajne.
respect are not employed at all times.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
To będzie trzeba przez portal przepuścić. God, nie mogę wycelować.
A, nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Coś spieprzyłeś?
I ty rzucasz jeden z tej i drugi z tamtej.
A tu musi być właśnie. Jej!
Jej. Proste, nie?
Awesome. Guzik!
Teraz ja naciskam. Spadaj.
Nie!
Spadaj.
<laughs> Coś się stało?
Dobra. Ja pamiętam, że zawsze wszyscy mi krzyczeli, że ja tą salę źle robię.
Dlaczego?
No nie wiem, ale działało. Uważaj, bo ci to mogę spalić.
Jak mnie spalisz.
A coś się dzieje, jak naciskasz przycisk. Naciśnij przycisk ten, o tam, tam, tam.
Jaki tam, tam, aha, ten, tam.
Właśnie, tak mi się ciężko celuje. Okej. O, ja sobie wieżyczki mogę teraz spalić.
No to spal.
You monster. I to może tylko o to chodziło. A nie, dobra, czaję. Czekaj, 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 czekaj.
No more important to you than you are to me.
Musisz to po prostu...
O tak. No, możesz nakierować, jak chcesz. O, nie na mnie!
No stoisz mi na drodze, no.
Ale to było straszne.
Troszeczkę, ale tutaj jest jeszcze... Ła, zrobiliśmy coś.
A teraz musisz rzucić tu i tu.
No dobrze. Tu. A skąd mam ci wziąć tu portal?
No tam.
Gdzie tam? Aha, tam. Dobra.
<laughs> O, okej, schodki są.
<laughs> Gdzie się pchasz?
No masz przodem, idź.
It would compromise the
No.
No gdzie mi z tyłu?
test to divulge individual scores.
Za plecami.
<laughs>
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very
God. Bądź tu człowieku kulturalny.
Oj tam, oj tam.
well. Please continue into the next test chamber.
Oj tam, oj tam.
Czepiasz się.
Troszeczkę.
W chuj troszeczkę.
Po chuj się przypierdalasz.
Po chuj zmieniasz temat.
Po chuj prowokujesz.
Mam przestać?
Nie, kontynuuj.
No widzisz.
Dobra, salka czwarta, jeśli się nie mylę. No, szybko to skończymy, ten test jest w miarę prosty. O.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop.
A, oni robią kamień, nożyce, papier. Ty jeszcze nie masz achievementów, ale jak 3 razy wygrasz, to dostajesz achievementa właśnie.
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges and the other ready to ponderously waddle in
Jej, popatrzmy, co my tu mamy. Dwa guziki. Co się dzieje?
O, to pamiętam.
direction should the test suddenly become an eating contest.
O, posunęło się do góry.
Tak, jedna osoba robi tutaj, wiesz, puzzle, druga skacze między tymi.
To ja będę robić puzzle, a ty sobie skacz.
Ale ty mnie tam zabijesz.
<laughs> Nie zabiję cię.
Nie zabiję cię w ogóle. Tak to pewnie zabrzmiało. Widzisz, ja jestem tutaj, teraz musisz mnie przypuścić. Właśnie tak. A!
Aj, sorry.
Spoko.
<laughs>
No, teraz to musisz opuścić.
Okej, teraz tu. Ja jestem mózgiem.
Dobra. Oh fuck. Jest okej.
Musisz się po prostu streszczać.
Tu mi musisz właśnie na dół i na górę.
Stój.
Okej, na dół.
<laughs> Nie stresuj się. Czekaj.
Nie, bo słyszę, że coś się podnosi, coś się opuszcza. No.
Ale jak ty masz tam wejść? Nie dasz rady tam wejść.
Wiesz co, ja sobie mogę gdzieś tu portal rzucić, bo mam tutaj akurat płaszczyznę.
Pod siebie może.
Tak, tylko nie wiem gdzie na górę.
Rzuć pod siebie.
Weź mi, musisz któreś podnieść.
No masz na górze już portal jeden.
Przecież ja mogę tu rzucić. Dzień dobry.
No. Gdzie wypadłeś?
Tutaj, obok ciebie.
Aha, okej.
Ale cheata zrobiliśmy normalnie.
<laughs> Cichaj tam.
Cicham, cicham. To możesz tu sobie portal rzucić. I tam z drugiej strony.
Sobie już rzucę.
A se rzucaj.
Czekaj, bo krzywo zrobiłam. A nie mogę z drugiej strony sobie rzucić. Mogę tam najwyżej ci rzucić.
Aha, o faktycznie, bo to o to chodzi. Lul.
It may appear that I am only tracking your accomplishments Using science collaboration points.
Jej.
The truth is, every
Szybciutko.
No ba, mamy
No ba.
aspect of your performance will be reflected in your final
talent po prostu do tego.
We got brains.
score. For instance, you just lost 2 opportunity advisement
Och, God, ty i te twoje zombie.
Brains.
points.
Brain.
Brains.
Mleko!
Nie, dude, tak zombie nie robią.
<laughs> Może tu misiowy krem, co?
Proszę cię bardzo. Na pewno się ucieszą.
Nie, nie. Nie, nie.
Oh Wells.
To reiterate, this is not a competition.
Piąta salka.
Guzik.
Still, if it were, Orange would be
Kostka.
Guzik.
winning. It's not, though.
O, a. <laughs> Moja.
Kostkę mi zabrał. Dawaj to.
Nie.
No to dobra, no to będziesz znowu mnie tutaj przypuszczać.
Jaram.
Pewnie mnie zabijesz specjalnie.
O. To robię.
No właśnie, to jest takie, wiesz, do wyważenia. W sensie, że ja sobie portal robię tutaj na przykład i tutaj i w odpowiednim momencie przechodzę, nie?
Musisz tam. Dobrze, teraz na razie możesz przejść tam, żeby...
No, teraz opuszczę platformę. Na środek, tak żeby mnie nie spalić.
Robię co mogę.
Dobra.
Dobrze.
I potem będziesz musiała mi to otworzyć tutaj.
Sekundeczka.
Spoko, spoko.
Sorry! Sorry! <laughs>
Platforma, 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 zaraz się utopię w kwasie. <laughs> Zaraz się utopię w kwasie. <laughs> Ja wiedziałem, że to będę marionetką. Ja wiedziałem. Czekaj, czekaj, jeszcze wyżej. To jeszcze wyżej leci. Zarąbiście, możesz już przenosić.
Nie mogę trafić! A!
Jest ludzik.
Skacz!
No jestem, jestem.
No.
Nic nie podnoś, nic nie podnoś. Dobra.
Nie podnoszę.
Teraz pytanie. Tu portal i tam ci rzucę.
Portal.
Właśnie, gdzie? Aha. Dobra, musisz zrzucić sobie laser tutaj, żeby ci się podniosły te dziwne szczypki do góry.
O, są.
O, są.
Shit.
Tłumaczę kupa.
<laughs> Nie musisz być tłumaczem.
No nie wiem, może ktoś by się nie domyślił. Okej.
Okej.
Hello.
As an impartial collaboration facilitator, it would be unfair of me to name my favorite member of your team.
Hello.
However, it's perfectly fair to hint at it in a way that my least favorite
<laughs>
Pies.
member is at least smart enough to understand.
To ja!
<laughs>
Orange, you are doing very well.
<laughs>
So awesome. <laughs>
God, GLaDOS jest tak wredną suką.
<laughs>
O. I co, ostatnia salka.
Tak.
Ile nam tu tego wyszło? 20 minut.
Szybko poszło.
Słodziutko.
Sweet.
Sweet.
Tubisiowy klem. <laughs>
Nie, tutaj się w powtarzanie nie przyłączę. Z powodów oczywistych.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Tak, nikt nie robi tego lepiej niż ja.
This next test is so outside the box, I can't...
A!
So awesome.
I won't even
No idź.
So awesome.
tell you what you are looking for. You will know it when you find it.
Boże, takie to małe pokurcz takie idzie. <laughs> Nie patrzcie tak na mnie.
Czekaj, da się ci tu w mordę przywalić, czy coś? O, czekaj. Pogrożę ci.
For that, Blue is penalized 50 science collaboration points.
A nie, to jest kamień, rzucę papier. Czemu nie ma wrogich gestów?
<laughs> Zostałeś ukarany.
Przegrałem jeszcze, tak?
Nie wiem, ale zebrałem ci punkty.
Czekaj, czekaj.
That's another 50-point penalty. Keep it up and you will lose
<laughs> Znowu.
Co, nie trafiłem?
500 points.
Dobra, nieważne.
Dobra, ale gdzie mamy iść?
Tam coś jest na dole. Tam chyba można rzucić portal. O, jest coś?
Tak, można.
O, a, S, A. Dobra, sam se rzucę.
<laughs> Sorry.
Spoko. Jak się przechodzi przez to takie niebieskie, przez tą Dobrze, no to idę.
Bo tu jest... No wiem, wiem, wiem.
Ej, to już skończyliśmy. To już jest koniec szóstego tego chapterku.
A...
Coś tu jakieś głupie będzie trzeba zrobić, znaleźć dyskietkę, jakieś tam inne coś. O, tu chyba się dźwignię przełączało.
F.
Aha, musimy zrobić synchron, zdaje się.
Z czym? Z dźwignią?
Z dźwignią, no tylko czekaj, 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 czekaj. Gdzie jest druga dźwignia? Bo to jest pierwsza. A, druga jest tutaj. To czekaj, czekaj, czekaj.
No, zauważyłam.
Nie, jeszcze raz. 3, 2, 1. No i co?
No.
Otworzyło się, czy się nie otworzyło?
Nie. Dlaczego nie?
Jeszcze raz. 3, 2, 1. Dud. E, nie F.
No, naciskam F.
E, nie F.
A, dobra. <laughs>
<laughs>
I zablokowałam się, dobra.
3, 2, 1. Dobra, poszło. E?
Whatever. Da!
Tam portal trzeba rzucić, dobra, już będę wiedział. 1. Okej.
Bye.
Tu jest płyta, jeszcze się rozejrzę, czy jest tu coś innego ciekawego.
Ale fajna. I co z nią można zrobić?
Wrzucić do czytnika, to musimy wyjść teraz portalem z powrotem. Bo to on jest tam na zewnątrz.
To jest.
No właśnie.
Można to zrobić.
Jej.
Jej.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot.
Okej.
When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, and then carefully reassemble you.
Okay. Nieładnie.
Tak, tak się kończy każdy test.
Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
Gotowa? <laughs>
A!
Da, taka nagroda za skończenie, nie?
Ta! Ałała!
Ała.
Au! Sponiewierała mnie.
Tak, GLaDOS tak robi, przywykniesz.
Straszne.
Przywykniesz.
Naprawdę straszne.
No i dobrze, dobrze. Tym samym skończyliśmy pierwszą salę testową, jak i samouczek do gry. Dajcie znać, jak podoba wam się pomysł tej serii. Ja bardzo chętnie poczytam.
Thank you for completing the testing courses.
I do zobaczenia w drugim rozdziale.
If you enjoyed your experience, you may now re-enter the testing course of your choice.
Do zobaczenia.
No. Czekaj, jakiś gest może pożegnalny. Papa jest. Papa.
Gdzie jest papa?
E, o, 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 o.
Pa.
Dus, tak się nie mówi, papa.
Czemu?
Ale nieważne. Papa.
<laughs> Dobra, kończmy to.
<laughs> Dobra, koniec.